Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Pan Jezus powiedział: nie bądźcie na modlitwie, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Jak często bywa to niezmiernie naiwnie, dosłownie interpretowane. Ktoś nawet zarzucał, że modlitwa różańcowa zawiera tyle słów, a Pan Jezus przecież powiedział, żebyśmy nie byli gadatliwi. No, takie rozumowanie stanowi najoględniej rzecz ujmując jakieś wielkie nieporozumienie. Bo nie chodzi o to, żebyśmy nie wypowiadali wielu słów. Możemy nawet tysiące, miliardy słów wypowiadać. Tylko nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Poganie za pomocą wielu słów usiłują nagiąć swoje bóstwo, swojego bożka do własnych celów, do swojej projekcji, wizji, którą chcą osiągnąć. Tak? Poganin chce coś uzyskać, no to próbuje przekupić tego swojego bożka, czy to tam znosi do namiotu arcykapłana jakieś tam koźlęta, owieczki, gęsi, czy coś takiego. No ten kapłan potem to niby ofiarowuje swojemu Bogu, no ale to robi w ten sposób, że to mięso to dobre sam zje, natomiast tłuszcz ze skórą spala na chwałę tego bożka. No i w ten sposób poganie, <clears throat> zarówno składając dary, jak i przekonując słowami, próbują przekonać i nagiąć swoje bóstwo do własnych celów. Na przykład chcę osiągnąć chociażby zdrowie, lepszą kondycję zdrowotną. No, odmawiam w tej intencji chociażby różaniec. Jeżeli to mówię z ufnością pokładaną w Panu, mówię tak: Panie Boże, bardzo pragnę cieszyć się jeszcze lepszą kondycją zdrowotną i wieloma latami życia, żebym mógł coś ogarnąć, ponaprawiać, zabezpieczyć bliskich, no, żebym mógł jeszcze coś zrobić i przygotować się jak najlepiej potrafię na spotkanie z Tobą. Ale to nie ja wiem, co jest dla mnie dobre, to Ty wiesz. I niech się stanie tak, zgodnie z Twoją wolą. Ja tego się nie domagam. Proszę, jeżeli taka jest Twoja wola i jeżeli to nie zepsuje Twoich zbawiennych planów wobec mnie.
To Ty, Panie, wiesz, co dla mnie dobre, a co złe, nie ja. Ja jestem tylko stworzeniem. Błądzę, mylę się i ode mnie pochodzi tylko to, co złe. Jakaś podejrzliwość, interesowność, nieczystość, tam no różne złe rzeczy ode mnie, a od Ciebie samo dobro najczystsze. Dlatego Tobie ufam. Ufam Tobie, Jezu. To jest treść każdej modlitwy, chociażby ona miliardy słów zawierała, ale jeżeli kontempluję na różańcu, rozważam poszczególne tajemnice, a ofiarowuję to Panu Bogu, choćby to miało tylko walor taki ofiarniczy. Pragnienie, żeby tę modlitwę, czy różańcową, czy brewiarzową, jedno i drugie po łacinie zresztą mówię, żeby to ofiarować Bogu, no to to jest Panu Bogu miłe. I tak samo no brewiarz, no ja to wszystkiego dokładnie nie rozumiem, rozumiem ogólnie. Ogólnie treść tego, co mówię, rozumiem. Zresztą staram się zawsze myśleć w danym języku, czyli po łacinie też myślę, nie po polsku, tylko po łacinie. I ofiarowuję, czy tę modlitwę brewiarzową, czy różańcową z ufnością pokładaną w Panu, no to to jest modlitwa miła Bogu. I to ma dla mnie zbawienny sens wówczas. Ale to musi być na tej zasadzie. I przyswoiłem sobie kiedyś, to mi spowiednik powiedział na którejś spowiedzi, bardzo mi się to spodobało i przyswoiłem sobie taką mądrość mniszą. To mnisi odnoszą do siebie, ale to dotyczy nas wszystkich. Zachowuj regułę, a reguła zachowa ciebie. Czyli jeżeli odmawiam w całości brewiarz codziennie, a odmawiam tradycyjny, on jest nieco dłuższy od tego modernistycznego, i odmawiam cały różaniec codziennie, czyli 15 dziesiątków. Jeżeli mam dodatkową jakąś tam, dodatkowe, na przykład ktoś ufundował, ktoś bogaty, mnóstwo różańcy, które prosi, żeby rozdawać, ale z taką, to darmo rozdaje, ale z takim wymogiem, że część różańca, czyli 5 dziesiątków, należy bezwzględnie, przynajmniej 5 dziesiątków, bezwzględnie ofiarować za duszę w czyśćcu. Ja taką akcję popieram, ale jeżeli ja przyjmuję taki różaniec, a nawet jeżeli komuś go wydaję, żeby mieć pewność, że ta modlitwa zostanie odmówiona, to poczuwam się do obowiązku odmówienia dodatkowo tych 5 dziesiątków. Nie w ramach tych 15, które codziennie zanoszę, no bo to by było bez sensu, cóż to za ofiara, tylko dodatkowo.
Poza tym też ofiarowuję koronkę za zmarłych. Jestem wielkim, gorącym fanem modlitwy za zmarłych. I kochani, nigdy, no ja się powtarzam, powtarzam się bezustannie, ale to jest dla mnie tak ważne niezmiernie. My się ciągle za mało modlimy za zmarłych. Ja też. Jeszcze mógłbym więcej. Chociaż odmawiam za zmarłych 7 dziesiątków różańca dziennie, to znaczy po jednym dziesiątku za moich rodziców i 5 dziesiątków za zmarłych tak w ogóle. Zostawiam to Matce Bożej. Ona wie najlepiej, komu najbardziej się ta moja modlitwa przyda i kogo najszybciej wyprowadzić z czyśćca. Ja to ofiarowuję bardzo chętnie. Poza tym koronkę taką specjalną za zmarłych. Jest filmik, gdzie ja to tłumaczę, na czym to polega. To jest też na koronce różańca. Tak samo początek, credo, paternoster, 3 razy Ave Maria, ale w tej intencji, że w ogóle za zmarłych to jest. Następnie Requiem aeternam dona eis Domine et lux perpetua luceat eis. I potem na każdy dziesiątek różańca zaczyna się paternoster, i potem zamiast Ave Maria jest Requiem aeternam dona eis Domine. Prawda? Et lux, Requiem aeternam dona eis Domine, na końcu Requiem aeternam dona eis Domine et lux perpetua luceat eis requiescant in pace. Tak to wygląda. I na końcu zupełnie po tych tam powiedzmy 10 dziesiątkach różańca, czy więcej, czasami mi się udawało nawet 21 tych dziesiątków ofiarować i wtedy miałem takie zadowolenie wewnętrzne, że tym zmarłym więcej z siebie dałem. No po takim całym różańcu, tym raczej po takiej całej koronce za zmarłych, wtedy na końcu jeszcze et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Całuję krzyżyk. No i to jest wielka radość dla mnie, że mogłem zrobić coś dla zmarłych. To też, kochani, bardzo was proszę, bardzo mocno kładę na serce właśnie taką modlitwę. I niech nikt nie mówi, że wielość słów, że sama ilość słów to jest jakaś gadatliwość pogańska. Nie, to nieprawda. To zależy od nastawienia. Od nastawienia. Jeżeli ufność pokładasz w Panu, to jest to piękna modlitwa, nawet jeśli zawiera miliardy słów. A jeśli nie ufasz Panu, tylko ufasz sobie, no to nie jest modlitwa Bogu miła w takim razie. Dlatego tej modlitwy, takiej właśnie, takiej gadatliwości, takiej, jaką przejawiają poganie, żeby zmusić Pana Boga do czegoś, absolutnie strzeżmy się jak ognia piekielnego.